Siemano, witajcie, z tej strony Ben. Słuchajcie, ja zazwyczaj... Ja od jakiegoś czasu nie oglądam piosenek Paliona, ale tak dzisiaj zobaczyłem jego nowy trailer. Yy, no i naprawdę myślę, że będzie, to będzie dobra nuta. Dlatego ja będę oczekiwał na nią. Yy, Niektóre nuty były tak strasznie dziecięce, ale ta nuta będzie mocna, myślę. Hejt też była dosyć, dosyć dobra nuta.
Dzień! Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać.
Ale, ale.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce.
I, i to zielone jeden.
Zielone, zielone, robię sobie zielone. Bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest?
Zielone jeden. Zielone dwa mi się w ogóle nie podobało. Ale zielone jeden i zielone trzy to będzie strzał w dziesiątkę. Hejt, ale, ale i jeszcze jakieś tam inne. Milion. Wiem, że naprawdę jest tam wiele tych piosenek. I te, i te starsze też mi się podobają. Naprawdę. Ta zielona, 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 zielona trzy to... Tak nie widzę, żeby Palion odchodził od tego starego typu robienia piosenek. Niektóre po prostu są lepsze i się wydaje. A więc no, tak to wygląda. Zresztą sami zobaczcie ten trailer.
Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To zielone trzy, zielone trzy.